Witajcie kochani. Dzisiaj zrobimy sobie szablon na kartkę pop-up. Yy, czysto technicznie, tylko sam szablon, nie będziemy dzisiaj go zdobić. Ozdobimy sobie go następnym razem. Na dzisiaj taki szybciutki tutorial na stworzenie sobie takiego yy, pudełeczka pop-up yy, w domowym zaciszu, że tak powiem. Potrzebujemy arkusz papieru A cztery. Ja używam papieru satynowanego, białego, dwieście pięćdziesiąt, on mi wystarcza. I tworzę kartkę pop-up do pudełka o wymiarach piętnaście na piętnaście, czyli moja kartka pop-up będzie miała czternaście na czternaście. I teraz y, ja podaję, będę Wam podawała wymiary czysto pod kartkę czternaście na czternaście. Czyli bigujemy sobie siedem, czternaście, a ponieważ ja mam bigownicę małą, o, to ja sobie zrobię taki, że tak powiem, knif. I znowu jadę siedem i czternaście. I jak widzicie, powstaje mi taki kawałek papieru wolny. On jest nam bardzo potrzebny. I tak jak powiedziałam, tworzę y, bazę na kart-, na pudełko piętnaście na piętnaście, więc moja kartka będzie miała czternaście na czternaście i ja sobie jakby naddatek tej kartki już wytnę, czyli na wysokości czternastu centymetrów wycinam sobie. O. Tego nie wyrzucamy, bo jest nam bardzo potrzebne. Za chwilę się dowiecie do czego. Wracamy do bigownicy. I teraz tak. To będzie ta listwa będzie tworzyła nasze zamknięcie pudełka. Jest bardzo istotne. A my sobie teraz stworzymy te załamania. Ja to robię na wysokości ośmiu centymetrów, ale zaznaczam sobie tu osiem na tej listwie, tak żeby wiedzieć, na jakiej wysokości wyciąć sobie kawałek tej listwy, bo ona, y, nam jest niepotrzebna. I teraz zostawiamy wolny kawałek, y, tego, tej kartki bez bigowania, bo to będzie naszymi pleckami, więc to zostawiamy bez bigowania, natomiast bigujemy pozostałe Trzy części. Jeszcze raz sobie przejadę i tu jeszcze raz. I to jest jakby, można powiedzieć, wszystko w temacie, jeżeli chodzi o wyrysowanie schematu na kartkę czternaście na czternaście. Wycinam sobie tę część zgodnie ze skorami, ale tu jeszcze tnę sobie pod kątem, żeby przy sklejaniu ładnie mi się to schowało. Rozcinam wszystkie części. I ja sobie skory wytnę, żeby nie było ich widać. Poszły mi nożyczki. Dobra. Niektóre nożyczki przy docięciu do końca rozrywają papier i tu sobie uważajcie jakby. Dobra, mam rozcięte kawałki, zaginam je sobie. Przejadę kością ładnie. O, przejadę ładnie kością. Wyrównam. Patrzę sobie, dorównuję ten papier, jeszcze sobie kością przejadę ładnie, żeby nam się ten papier ładnie porównał. O, cyk. Jeszcze jeden. I mamy pewność, że mamy wszystko ładnie zaginane, równiutko. O, dobrze. Ja jeszcze dla walorów tak zwanych estetycznych zaokrąglę sobie rogi i wrócimy do tego kawałka papieru, który jest jakby odrzutem, ale on nam zrobi już fajną pracę, bo jest odmierzony. Dobrze, rogi mam zrobione. To sobie wyrzucę. Jakby szablon tej kartki mamy gotowy. Jeszcze go nie sklejam, zaraz zobaczycie dlaczego. Biorę sobie gilotynę i ten kawałek papieru od tej części, gdzie mam właśnie tę listwę do sklejenia, tę listwę troszeczkę sobie zwężam. Ona jest trochę za szeroka jednak. Może jeszcze. O, zwężę sobie. I teraz z drugiej części robię jakby to samo. Odcinam i mam już odmierzone, zagięte części, które potnę teraz na kawałki.
Bo to nam zrobi właśnie te, te szyny tu. O, satynowany papier. Te szyny w środku. Więc ja sobie tnę je mniej więcej na grubość centymetra, może centymetr dwadzieścia, centymetr dwadzieścia, <laughs> centymetr, jeden przecinek dwa centymetra, o tak powiem. Teraz sobie zmierzymy, czy oby na pewno. Już mam tą listwę wyrobioną, bardzo dużo używam tej gilotyny. Ona pracuje bardzo ciężko na siebie. Jest prosto tnie. Nie mam nigdy z nią jakby problemu. Jeżeli dobrze ułożę papier i wszystko jest, wiecie, to mm, nie ma opcji, żeby krzywo ucięła. Wyszło mi pięć pasków. Mam pięć paseczków i my sobie te paseczki wkleimy do środka. I teraz tak, moi drodzy. Rozkładam sobie. I pierwszy paseczek wklejam, jest klej. Pierwszy paseczek wklejam sobie. Ja to robię intuicyjnie i wkleję sobie go gdzieś na wysokości też właśnie tak centymetra, półtorej centymetra poniżej tej linii bigowania. Wklejam pierwszy paseczek. Nie lubię tego, ale dorównuję. Drugi paseczek. Dorównuję. Trzeci paseczek. Czwarty i piąty. I teraz ja skleję sobie. Możecie dokleić szósty, ale ja tego nie robię, ponieważ tu do brzegu tej kartki tak wklejam rzeczy i tak. I teraz tak, to sobie zagnę, żeby mi tu nie przeszkadzało. Skleję sobie już pudełko. Skleję sobie już pudełko.
To jest bardzo szybko się to robi, mówię, kartka cztery i nic więcej, więc skleiłam sobie pudełeczko i zostały mi te listwy do wklejenia. I teraz, żeby je wkleić równo, czekajcie, bo mi tu się, żeby je wkleić równo, jakby <clears throat> możecie sobie wyciągnąć <laughs> te listwy, ale ja tego nie robię, bo czekajcie, o, tam mi gdzieś tu uciekłaś do góry, koleżanko. Ładnie sobie to rozłóżcie. Otwórzcie i same te końcówki nasmarujcie klejem. Delikatnie, nie musicie dużo kleju, troszeczkę, tak żeby wam tylko złapało. Same te końcóweczki sobie klejem posmarujcie. O, i zamknijcie. Na chwilę tylko, jakby wam się gdzieś tam klej rozlał, żeby wam nie złapał kartki. Jedna strona, druga strona i macie wklejone. Tu mi jeszcze przesunęłam palcem w tej chwili. Dobrze, kolego, już się nastawiam. Cyk i cyk. Nie musicie robić tego siłowo. Mam nadzieję, że obrazowo, szybko, ładnie i dokładnie. Macie ładnie te szyny wklejone. I tak wygląda sam schemat takiej kartki pop-up. I na tym dzisiaj kończymy. Przy następnym spotkaniu sobie tę kartkę ładnie przyozdobimy. Zamykamy. Tu obkleimy sobie wszystko papierem skrapowym. I macie kartkę pop-up zrobioną szybko, łatwo i przyjemnie. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia przy zdobieniu tej kartki. Na razie. Pa, pa.